Diesel Service Sujka. Wyspecjalizowaliśmy się w jednej z najdokładniejszych i wymagających użycia nowych technologii w dziedzinie usług i diagnostyki samochodowej. Naprawiamy wtryskiwacze Common Rail, Bosch, Delphi, Siemens VDO, Denso dwusprężynowe i jednosprężynowe. Czyścimy i testujemy wtryskiwacze benzynowe MPI, CNG, GDI, Common Rail, mechaniczne oraz pompowtryskiwacze. Testujemy wtryskiwacze i dokonujemy ekspertyz. Zapraszamy do naszego serwisu. Obsługujemy wysyłkowo całą Polskę. Udzielamy gwarancji na wykonane usługi.